Siemacie hardkorowi gracze, tutaj Bakak HCGaming i mam dla Was dzisiaj SilentiumPC M23, finalny werdykt odnośnie tej obudowy. Słuchajcie, ta obudowa budzi spore kontrowersje. <clears throat> Przedział cenowy, w którym możemy ją znaleźć w sklepach, to jakieś 150-160 zł i ludzie się kłócą o to, czy warto, czy nie warto, czy po co, czy na co, czy dlaczego. Ja Wam spróbuję dzisiaj odpowiedzieć na to pytanie, czy warto, czy nie warto. Natomiast na pewno będzie to moja opinia, z którą możecie się nie zgodzić i okej. Dajcie temu upust w komentarzach. A teraz do rzeczy. SilentiumPC wypuściło M23 jako następcę serii Brutus, takiej dosyć popularnej serii obudów, które były tanie i generalnie miały czarne wnętrze oraz montowany zasilacz na dole, co powodowało, że ludzie po prostu lubili to kupować. Natomiast nie posiadały te obudowy żadnej możliwości aranżacji okablowania, były też dosyć klaustrofobiczne. M23 nie jest też przestronną bardzo skrzyneczką, ale daje radę i oczywiście ma możliwość aranżacji okablowania w taki sposób, żeby te kable nie wisiały wszystkie wewnątrz obudowy, co jest sporym plusikiem. Natomiast głównie zajmiemy się tutaj teraz w tej chwili wydajnością seryjnego chłodzenia oraz rozbudowanego o kolejne 4 wentylatory od Arctic. Wszystkie kręciły się z maksymalnymi obrotami, czyli 1200 obrotów oraz sama temperatura pomieszczenia plasowała się pomiędzy 24 a 25 stopni. Taka temperatura była podczas testów. Testy były przeprowadzone w konfiguracji seryjne wentylatory plus 4 wentylatory w Battlefieldzie oraz w takim programie jak OCCT Test Power Supply. 30 minut konkretnie on trwał. Słuchajcie, i teraz tak, za chwilkę się pojawią wykresiki, zapoznajcie się z nimi, po czym ja je króciutko omówię. Ok, wykresiki mamy już za sobą, czas powiedzieć o nich coś więcej. Ciekawe wyniki są z tego chociażby względu, że w obudowie czy były 4 wentylatory dodatkowe, czy były same seryjne, temperatury w Battlefieldzie były bardzo ze sobą zbliżone i sytuacja po dołożeniu 4 kolejnych wentylatorów była taka, że te temperatury spadły o zaledwie 2 stopnie. Kolejna rzecz to testy w OCCT.
I tutaj <clears throat> sytuacja wygląda troszeczkę lepiej na korzyść konfiguracji z większą ilością wentylatorów. Na procesorze mamy 6 stopni różnicy, zamiast 95 jest 89. To samo się tyczy na temperatury na samej płycie głównej, gdzie mamy spadek z 48 stopni do 41, 42. 42. Jest to zdecydowanie lepsza, większa różnica, gdzie przy dużym obciążeniu po prostu te podzespoły pracują chłodniej. Kolejna rzecz, która dotyczy właśnie chłodzenia, to głośność wentylatorów. Słuchajcie, wentylatory seryjnie zamontowane w tej obudowie naprawdę nie są jakieś przeraźliwie wydajne, ani też głośne, <clears throat> aczkolwiek wystarczają do tego, żeby przedmuchać ładnie wnętrze obudowy i absolutnie się nie martwić o to, że jakiś powiedzmy komputer za 3000 zł się tam po prostu będzie przegrzewał. I teraz kwestia dołożenia kolejnych wentylatorów wpływa jednak bardzo negatywnie na ogólną głośność tej skrzynki. Tutaj prawdopodobnie największym problemem z tym związanym był fakt, że Arctiki nie są zbyt ciche przy maksymalnych obrotach i to one głównie powodowały ten szum, który dobiegał z wnętrza. Natomiast nie było to nic bardzo uciążliwego. Same seryjne wentylatory w zasadzie nie generują żadnego dźwięku. Słychać delikatny szum przepływającego przez nie powietrza, ale to jest naprawdę tak niewielka amplituda dźwięku, że można spokojnie przy takim komputerze spać i się niczym nie przejmować. Osoba, która będzie leżała gdzieś w łóżku w tym samym pomieszczeniu, nie powinna narzekać na <clears throat> ewentualną głośność tego chłodzenia. Oczywiście też to zależy dużo, dużo zależy od karty graficznej, która została wykorzystana w danym komputerze. Ok, czyli tak, wydajność mamy za sobą, jest ona jak najbardziej na dobrym poziomie, nie jest rewelacyjna, ale jest na dobrym poziomie i tutaj nie mam absolutnie w zasadzie do czego przyczepić. Natomiast jest kilka takich aspektów w tej obudowie, które troszeczkę są niefajne, ale bądźmy szczerzy, większość z tych rzeczy, które teraz wymienią, występują w każdej obudowie mniej więcej w tym przedziale cenowym, także tragedii ogólnie nie ma. Aczkolwiek tak, konstrukcja jest dosyć miękka, przenoszenie tej obudowy bez założonych bocznych paneli jest raczej niewskazane, dlatego że może tam się coś przesunąć tak, że zostanie uszkodzone, na przykład płyta główna. Kolejna rzecz, która tutaj troszeczkę boli, to płyta główna w formacie ATX, którą tutaj wsadziłem. Delikatnie, no nie delikatnie, w zasadzie nie dotyka, ale ma około milimetr przestrzeni nad zasilaczem.
i w zasadzie praktycznie do niego dotyka, tak? Czyli załóżmy, że obudowa nam się przegnie w jakiś sposób, tak? Płyta główna może w to uderzyć, w zasilacz uderzyć i coś tam się ukruszyć, tak? Także to jest akurat niefajna rzecz. Kolejna rzecz dotycząca stabilności tej płyty oraz konstrukcji to przenoszenie wibracji z dysków twardych oraz wentylatorów na podłoże, na którym się obudowa znajduje. W tym wypadku było czuć wyraźne drżenie biurka, natomiast nie było słychać dźwięku buczenia. Nie buczała sama obudowa, nie stukała, nie terkotała, nic takiego się nie działo. Także jeżeli ktoś nie lubi wibracji na biurku, no cóż, niech omija M23 z daleka, a jeżeli komuś to nie przeszkadza, to na pewno nie będzie miał żadnego dyskomfortu dźwiękowego z tym związanego. Kolejna rzecz bardzo fajna w tej obudowie, w odróżnieniu od poprzednich spraw, to zarządzanie okablowaniem. Tutaj oczywiście za samą tacką płyty głównej nie ma praktycznie w ogóle miejsca na kabelki, natomiast niewielkie przetłoczenia na tacce oraz te przetłoczenie na boku, które tutaj też widzicie, bo jest ono na obu stronach, powoduje, że zyskujemy około 1,5 cm przestrzeni na właśnie te dyski twarde, co jest naprawdę dobrą opcją. I tutaj nawet Wam mogę pokazać, jak to wygląda już po zamontowaniu wszystkich podzespołów. Słuchajcie, szału to nie robi na pewno. Mogłoby być lepiej. Natomiast w tym wypadku naprawdę ułożenie tego kablowania jest na duży plusik odnośnie tej obudowy. W praktycznie żadnej obudowie w tej cenie nie jesteście w stanie w ogóle dokonać czegoś takiego. Kable są upychane gdzieś pod dyskami twardymi, nad nimi, gdzieś tu u góry, gdzieś pod kartami graficznymi. Cudawianki się po prostu dzieją w tych obudowach. Tutaj wszystko mamy w miarę solidnie umieszczone za tacką płyty głównej i nie trzeba się niczym martwić. Automatycznie przyczynia się to do tego, że we wnętrzu obudowy jest po prostu dużo miejsca. W tej chwili, słuchajcie, tutaj nie ma karty graficznej. Jest to spowodowane tym faktem, że niestety Radeon 5770, który pożyczyłem do testów tej obudowy, musiał wrócić do swojego właściciela. I teraz tak, jeszcze jedna rzecz, która tutaj jest taka troszeczkę kontrowersyjna w tej obudowie, to rozmieszczenie, słuchajcie, okablowania w tym miejscu. Spójrzcie. Generalnie, jeżeli chcemy puścić kable SATA tutaj, To problem polega na tym, że tak naprawdę możemy je puścić tylko tutaj górą, nad klatką dysków twardych i kolejne niższe, tylko dwa, czy nawet jeden, w zależności od płyty głównej, tutaj te sloty są dostępne dla SATA. Później już tutaj zaczyna być niewielki problem, a to dlatego, że po prostu ten przepust tutaj takiej zwykłej wtyczki płaskiej ciężko jest przepuścić ją tutaj w tym miejscu, tak żeby ona nie łamała tego kabla SATA w całości. Natomiast sama kątowa wtyczka po prostu tutaj się nie wejdzie, ponieważ ten przepust jest dosyć daleko od płyty głównej. Także tutaj trzeba mieć to na uwadze i może trzeba się liczyć z tym, że kable SATA będzie trzeba poprowadzić jakoś tutaj od dołu, ewentualnie żeby te kable podłączyć. Nie wiem dokładnie, nie wiem jak to zrobić zasadniczo. I kolejna rzecz we wnętrzu, która troszeczkę jest niefajna, to tutaj miejsce na dysk SSD na samym dole. Gdyby ktoś chciał mieć 4 dyski twarde, jeden dysk SSD i zamontować tutaj jakimś cudem kartę graficzną dłuższą niż 31 cm, to musiałby zlikwidować tą tutaj przegródkę, żeby ta karta mogła tutaj wejść. Co ja zamierzam zresztą zrobić, ale o tym <laughs> może później. I teraz sytuacja wygląda w ten sposób, że jeżeli mamy 4 dyski twarde tutaj zamontowane, to automatycznie nie zamontujemy tak naprawdę nigdzie tego SSD, gdybyśmy chcieli jeszcze mieć tutaj wentylator, bo po prostu dysk się tutaj nie zmieści. Czekajcie. On tu się nie zmieści, to nawet mój palec się nie mieści, także tym bardziej dysk się nie zmieści. Dobra, to tyle. Dobra, końcowy werdykt odnośnie tej obudowy. SilentiumPC M23 jest tanią obudową w przedziale cenowym 150-160 zł i w tej kwocie otrzymujemy dość ciekawą skrzynkę z ciekawymi rozwiązaniami. Kilka bolączek odnośnie mało sztywnej konstrukcji, dość miękkiej blachy, aczkolwiek założenie boczków powoduje jej dosyć <clears throat> dobre usztywnienie i wtedy możemy spokojnie przenosić tą obudowę. Filtry przeciwkurzowe na froncie w postaci gąbek, zarządzanie okablowaniem, rzecz, której naprawdę próżno szukać w większości, w zasadzie w każdej obudowie w tym przedziale cenowym. Całkiem wydajne i ciche wentylatory seryjne i naprawdę ogólna, całkiem przyzwoita przestrzeń wewnątrz obudowy. Bolączki to tutaj nie mieści się ten dysk SSD. Troszeczkę trzeba by pokombinować z podłączeniem kabli SATA, jeżeli mamy więcej niż powiedzmy 3-4 dyski podłączone i kombinowanie z przepustem na kabel EPS 8-pinowy kabel dodatkowego zasilania procesora. Po prostu nie ma tam miejsca, aby włożyć go bez problemu. Trzeba w wycięciu na płytę główną. Tutaj, jak sami widzicie, jest po prostu on puszczony za płytą główną i nad płytą główną on tam wychodzi sobie. Czyli co? Tania obudowa w przystępnej dość cenie zastąpiła starą serię Brutusa i zrobiła to całkiem nieźle. Także według mnie kciuk do góry w cenie do 160 zł. Natomiast jeśli masz więcej kasy, rozejrzyj się za czymś lepszym. Pozdro 600, na razie.